Akustyka atomów.
Do rozkminienia, czy związek A może być dialdehydem. Zacznijmy od tego, że ta zagadka jest bardzo zgrana ze sobą, jeśli chodzi o te związki. Ciężko rozkminiać tylko jeden, bo te informacje są rzucane w taki sposób, że nie do końca one precyzują konkretny związek. Ale związek A widzimy, że będzie miał wynik z wodorotlenkiem miedzi dwa na pewno negatywny, czyli no nie mamy ugrupowania ani grupy karboksylowej, ani nie mamy tutaj alkoholu polihydroksylowego, więc taka obserwacja dla alkoholu miałaby sens. A jak jeszcze potwierdzi się to tą zależnością, to nagle okazuje się, że to jest pozytywny wynik próby Trommera, więc jakaś grupa karbonylowa rzeczywiście fajnie jakby się tutaj znalazła. Nie wiemy dokładnie, jaka jest jego struktura, ale możemy jedną rzecz sobie rozkminić. Mianowicie, co by się stało, gdyby taki związek pięciowęglowy, nawet o prostym łańcuchu, posiadał dwie grupy aldehydowe? Jaki by był jego wzór sumaryczny? C pięć H osiem O dwa. Właśnie problemem jest stopień nienasycenia tej struktury, bo jak sobie rozrysujemy te grupy, to okaże się, że stopień nienasycenia równy się dwa. I tym sposobem też to można było rozkminić, ponieważ przez to nie zgadza nam się wzór sumaryczny. I to powoduje, że no niestety, ale to nie może być dialdehyd, tylko grupa aldehydowa i jakaś inna, na przykład hydroksylowa tutaj świetnie by pasowała, żeby ta liczba atomów tlenu się zgadzała, no ale nie dwie aldehydowe. A zatem nasze rozstrzygnięcie zabrzmi nie. No i teraz pora na uzasadnienia. Jeżeli masz swoją propozycję, zapraszam do umieszczenia w komentarzu pod tym filmem. Można zacząć od tego i generalnie odnosić się do tego wzoru sumarycznego, który nam się tutaj nie zgadza. Można też opisać stopień nienasycenia równy się dwa. Konkretne uzasadnienia, do których trzeba się odnieść, które nam wykluczają ten dialdehyd, pomimo tego, że część rzeczy pasuje. To jeżeli byśmy na przykład nawiązali do tych rzeczy, które pasują tutaj pod aldehyd, no to niestety, ale nie byłaby to prawidłowa odpowiedź. Trzeba by skoncentrować się na tym, ile tutaj rzeczywiście jest tych atomów wodoru w tej strukturze, czy też ile jest tutaj wiązań podwójnych, no i że te wzory nam się nie będą zgadzały.